Nazywam się Zbigniew Plitt, prowadzę gospodarstwo rodzinne w miejscowości Łasin o powierzchni około 550 hektarów. Zajmuję się produkcją rzepaku, buraka cukrowego, pszenicy ozimej oraz kukurydzy. Rzepakiem zajmujemy się od wielu, wielu lat. W strukturze zasiewów zawsze stanowił nie mniej niż 25% zasiewów. Na ten rok akurat plantacje są o powierzchni około 120 hektarów. No i w doborze odmian dobraliśmy sobie nową odmianę firmy BASF InVigor 1165, sugerując się tym, że odmiana ta posiada duży potencjał plonowania. Bardzo ładnie została oceniona, InVigor został oceniony w badaniach COBORU. Charakteryzuje się wysokim plonem i odpornością na warunki stresowe, susze i dużą odpornością na suchą zgniliznę kapustnych, co dla nas jest ważnym bardzo elementem. InVigor na tym polu tutaj, na którym się znajdujemy, to jest działka o powierzchni około 73 hektarów. InVigor zasiany jest na powierzchni około 30 hektarów. Sialiśmy rzepak w tym roku 17 sierpnia. Zostały rozpoczęte siewy i zaczynaliśmy właśnie od wysiewu odmiany InVigor. Odmiana ta charakteryzowała się bardzo dużą energią wschodów. Jesienią jej morfologia wybudowywała się, bardzo szybko rosła i musieliśmy stosować regulację rzepaku w dawkach dzielonych caryxem, aby po prostu utrzymać stożek wzrostu rzepaku blisko gleby, aby uzyskać po prostu dobry parametr rośliny, dobry pokrój rośliny do przezimowania. Przezima nie była zbyt ostra. InVigor bardzo ładnie przezimował. Na tle innych odmian wyglądało to bardzo dobrze. Charakteryzuje się takim jakby szybkim startem. Dobrze odbudował się po okresie zimowania i mimo tego, że były braki i są nadal braki wody, wybudował nam bardzo ładne rozgałęzienia, kwitnie intensywnie, kwiatki są o takich dużych płatkach. Wyróżnia się właśnie tym na tle innych odmian, że bardzo ładnie kwitnie, charakteryzuje się późniejszym kwitnieniem i liczymy na to, że mimo tych niedoskonałości, głównie związanych z tym, że mamy bardzo niskie opady, liczymy na wysokie plony uzyskane na Invigorze.
BASF. We create chemistry.